Cześć, witam Was wszystkich na kolejnej prezentacji. Chciałem przedstawić Wam kijek z Aliexpress firmy Mifine o nazwie Microbite. Ten, co ja zakupiłem, ma sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów długości i ciężar wyrzutu od zero przecinek pięć do pięciu gram. Posiada wklejaną pełną szczytówkę i wygodny uchwyt szkieletowy. Wykonany jest z karbonu czterdzieści i czterdzieści sześć T. E, posiada osiem przelotek Fuji. Długość dolnika razem z uchwytem kołowrotka ma trzydzieści centymetrów, bez uchwytu kołowrotka siedemnaście centymetrów, a same uchwy-, sam uchwyt kołowrotka ma trzynaście centymetrów. Długość wklejanej szczytówki trzydzieści cztery centymetry, a średnica przy górnej przelotce zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra. Jest to kijek o akcji fast, szybki kijek, rewelacyjnie pracujący pod obciążeniem. Moim zdaniem jest to kij petarda na okonie. Rewelacja. Szybki kijek wykonany naprawdę z dbałością o szczegóły. Równiutko są wklejone przelotki. Blank jest prosty jak strzała. Yy, połączony z wklejaną szczytówką idealnie, równiusieńko. Nie jedna firma, dro-, która wykonuje droższe wędki, mogłaby pozazdrościć jakości wykonania, e, tej wędeczki. Moim zdaniem wykonanie tego kijka spodoba się najbardziej wymagającym. Na, ze względu na występowanie w pięciu długościach i ciężarach wyrzutowych, każdy może wybrać sobie coś dla siebie.
Ponieważ występuje w długości sto sześćdziesiąt osiem centymetrów i ma ciężar wyrzutu od zera do dwóch gram, sto osiemdziesiąt centymetrów i ma ciężar wyrzutu od zera do trzech gram, sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów i ciężar wyrzutu od zero przecinek pięć do pięciu gram, to jest ten kijek, dwa dziesięć o ciężarze wyrzutu od jednego do ośmiu gram i dwa dwadzieścia o ciężarze wyrzu-, o ciężarze wyrzutu od półtora do dziesięciu gram. Po testach nad wodą stwierdziłem, że kijkiem od zero przecinek pięć do pięciu gram dobrze rzuca się przynętami w granicach od półtora do sześciu gram. Dla mniejszych, dla lżejszych lub cięższych przynęt jest jeszcze cztery modele do wyboru, więc naprawdę można coś sobie dobrać. Poza tym cena nie powala z nóg, bo jak ja się rozeznałem w cenach tego spinningu w długości sto sześćdziesiąt osiem centymetrów można kupić za sto sześćdziesiąt złotych, sto osiemdziesiąt centymetrów za sto osiemdziesiąt złotych, sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów za sto dziewięćdziesiąt złotych, dwa dziesięć za sto osiemdziesiąt złotych, dwa dwadzieścia za dwieście dziesięć złotych. Więc na taką wędeczkę tak wykonaną naprawdę nie są chyba to duże pieniądze. Mogę jeszcze dodać, że te wędki można kupić też z wysyłką z Polski, gdzie znacznie skraca to czas transportu. Kołowrotek, który wyważa wędkę sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, to jest w granicach od stu siedemdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu, dwustu gram.
Podczas holu ryby. Myślę, że już ryby około dwóch do trzech kilogramów. Jak nie więcej. Piękne ugięcie, pięknie wędka pracuje. Ułożenie pod dwu-, ugięcie pod dwudziestogramowym ciężarkiem. czterdziestogramowy ciężarek. Przezbroiłem na jigriga takiego raczka i już do wieczora będę próbował na jigriga. Wędeczka, powiem tak, od półtora grama wzwyż. Do półtora grama, do półtora grama polecam Mortal Draft wędkę. To rewelacyjnie rzuca się już od półtora do dwóch gram do siedmiu. Idealna okoniówka. Na przynęty do siedmiu gram. Przejdę tam do końca i zobaczymy. Na razie nic, ale nie zawsze jest coś. Ważne, że była piękna pogoda, człowiek pobył nad wodą i sobie odpoczął. Rzuca się tą wędką bardzo dobrze. Wykonana jest bardzo ładnie. Ja w promocji za nią zapłaciłem sto osiemdziesiąt pięć złotych chyba. Tak, sto osiemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt siedem złotych, coś takiego.
Naprawdę polecam, bo wędka rewelacja. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie tej wędki, piszcie w komentarzach, będę chciał na wszystkie odpowiedzieć. Serdecznie Was pozdrawiam. Cześć, do następnego. Siemanko.